Palę więcej niż mogę, jemy jak Scooby-Doo. Mała nie czuje płuc. U, u, pół na pół leję, chętnie się podzielę. Jest melanż, pisz w D M-ie, wpadnę z moim przyjacielem. Palę więcej niż mogę, jemy jak Scooby-Doo. Mała nie czuje płuc. U, u, pół na pół leję, chętnie się podzielę. Jest melanż, pisz w D M-ie, wpadnę z moim przyjacielem. Ciągle A L C, tylko dzisiaj w A M G. Ona wypieki ma jak alien cake. Odjebana Kylie Jenner, a ja komplet dres. Chcesz? Boże, ja chcę, to przecież dobrze wiesz. Palę więcej niż mogę, jemy jak Scooby-Doo. Mała nie czuje płuc. U, u, pół na pół leję, chętnie się podzielę. Jest melanż, pisz w D M-ie, wpadnę z moim przyjacielem. Na backstage'u walą tusi, patrzył na mnie na jebusi. Bomby jak kawu, nocą w Poznaniu, nie zliczę pijackich tagów. Mój as w rękawie, Ace of Spades, drina mi chłodzi chain. Palę więcej niż mogę, jemy jak Scooby-Doo. Mała nie czuje płuc. U, u, pół na pół leję, chętnie się podzielę. Jest melanż, pisz w D M-ie, wpadnę z moim przyjacielem. Palę więcej niż mogę, jemy jak Scooby-Doo. Mała nie czuje płuc. U, u, pół na pół leję, chętnie się podzielę. Jest melanż, pisz w D M-ie, wpadnę z moim przyjacielem. Mam dobrą fazę jak Ewa Zawada, przestań do mnie gadać o jakichś nagraniach. Nie chcę już słuchać o rapie, one samo w sklepie. Co ty mi możesz o życiu powiedzieć, jak jesteśmy chwilą na jakiejś planecie? Młody Simba, nie mam zahamowań, kiedy wchodzi w głowę ta ognista woda. Rodzina Gugu, wchodzimy w Wiksa jak szlugi po piksie. Nie chcę siedzieć sam ze sobą, dzisiaj szukam znów Totoro. To, to, Totoro. Gdzie nie pójdę, poruszenie, jakbym wymachiwał bronią. Ten klub spłonie, zanim wszystkich nas wygonią. Nie chcę siedzieć sam ze sobą, dzisiaj szukam znów Totoro. To, to, Totoro. Gdzie nie pójdę, poruszenie, jakbym wymachiwał bronią. Ten klub spłonie, zanim wszystkich nas wygonią. Starsza pani niech nie pyta wnuka, czemu rośnie jeszcze? Bo nie chcę wiedzieć, co trembolon robi z sercem. W mieście nocą nawet teraz gdzieś jest pogo. Tutaj w grupie małolaci konsekwencji się nie boją. Zostawiam znaki na niebie jak Batman, chociaż to dzisiaj ja będę rozrabiał. Robił